Ze statystyk wynika, że oglądasz devlogi. Pewnie wiele razy podczas oglądania zadawałeś sobie to jedno pytanie. Czy ja też mógłbym zrobić własną grę? Czy jestem w stanie skończyć i wydać grę, za którą inni chcieliby zapłacić prawdziwe pieniądze? Od razu rzucę konkretem. Każdy jest w stanie zrobić własną grę. Nawet osoba, która wie, że nigdy nie nauczy się programować, czy nawet ta, która nigdy nie będzie w stanie narysować prostej grafiki, po obejrzeniu tego filmu zrobi własną grę. Dostajesz przed sobą gotowe rozwiązanie. Prosty plan, który sprawdzi się u każdego, niezależnie od jego umiejętności czy talentu. Musisz jedynie poświęcić mu trochę wolnego czasu i dać z siebie 100%. Zacznijmy od początku. Żeby wiedzieć w ogóle, czego masz się nauczyć, musimy wybrać Ci odpowiednie narzędzie do pracy. Tym najważniejszym i podstawowym będzie program do tworzenia gier, który nazywamy silnikiem. Żeby jak najbardziej ułatwić Ci wybór programu i dosłownie poprowadzić Cię za rączkę, proponuję ten prosty schemat. Przy każdej ścieżce musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, która strona bardziej Ci pasuje i podążać tą drogą. Pierwszym pytaniem, jakie wprowadziłem, jest podział na umysły ścisłe i te bardziej uzdolnione artystycznie. Od razu mówię, że każdy z nas ma w sobie coś z jednego i drugiego, więc najlepiej będzie, jakbyś dokładnie obejrzał obie gałęzie drzewka i powybierał najlepsze dla Ciebie informacje. Bardzo często przeglądam statystyki widowni tego kanału i wiem, że zdecydowana część mojej widowni to stereotypowi technicy informatycy. Myślicie logicznie, doskonale idzie Wam matematyka i często jesteście już dobrymi programistami. Dlatego zacznijmy od tej ścieżki. Czy potrafisz programować? Jeśli tak, to jaką grę chcesz zrobić? 2D czy 3D? Jeśli zależy Ci na grze w trójwymiarze, to wybierz silnik obsługujący język, który już potrafisz. Dla przykładu, ludzie piszący w C-Sharpie odnajdą się w Unity, a ci znający Pythona lepiej będą czuli się w Godocie. Jeśli chcesz, żeby Twoja gra była w 2D, to zapomnij o silniku. Wybierz bibliotekę pasującą do języka, jaki potrafisz. Jeśli jest to C++, polecam SFML-a, a jeśli piszesz w Pythonie, Pygame będzie dobrym wyborem. Dlaczego nie powinieneś używać silnika w tym wypadku? Wspomniałem o tym w najpopularniejszym filmie na tym kanale o tytule Nie używaj Unity. Jeśli nie oglądałeś, możesz go teraz nadrobić. Ale co jeśli jeszcze nie potrafisz programować? Znowu musisz zadać sobie to jedno pytanie o świecie gry. Jeśli ma być 2D, to wybierasz Godota. Jeśli 3D, musisz wybrać między Unity a Unrealem. Wybierz Unity, jeśli celujesz bardziej luźny styl graficzny a la Fall Guys lub Unreala, jeśli interesuje Cię hiperrealistyczna grafika. Ale co jeśli nie jesteś umysłem ścisłym, ale za to natura obdarzyła Cię talentem artystycznym? Podzieliłem Was artyści na dwie grupy. Takich, którzy wiedzą, że nigdy nie uda im się zrozumieć programowania i takich, którzy wiedzą, że po wielu godzinach nauki coś ogarną. Jeśli wiesz, że kod nie jest dla Ciebie, wybierz GDevelop. To dobry, darmowy silnik, w którym zrobisz świetne dwuwymiarowe gry. Niestety, w pojedynkę będzie Ci ciężko zrobić coś w 3D. Jeśli jednak masz psychę zabrać się za programowanie, to wracamy do identycznej sytuacji sprzed 30 sekund. Gra 2D? Godot. Realistyczne 3D? Unreal. Luźne 3D?
Unity. Wiem, że brzmi to mega chaotycznie, ale nie przejmuj się. Pierwszy link w opisie otworzy Ci omawiany schemat i możesz go sobie na spokojnie przeanalizować i wybrać odpowiedni dla Ciebie silnik. Teraz możesz odsapnąć, bo właściwie przeszedłeś już przez najtrudniejszą część tworzenia gier. W końcu na YouTubie najwięcej filmów dotyczy wyboru silnika, a masa osób musi porzucać wielomiesięczne projekty przez źle dobrany silnik. Ale tworzenie gier to nie jest jedna umiejętność. To działa jak postać w grze RPG. Masz pewne umiejętności, jak na przykład programowanie, grafika, efekty dźwiękowe, muzyka, gameplay, pomysł czy klimat i każdą z nich musisz expić i levelować z osobna. Gamedev to nie skill, a skillset. To zestaw umiejętności. Wiele wymaga od Ciebie nauczenia się dodatkowych programów. Skąd wiedzieć, które pobrać? Na szczęście ten wybór zależy tylko i wyłącznie od Twoich preferencji. A jak takowych nie masz, to wybierz te darmowe lub wyglądające najfajniej. Na przykład do modeli 3D Blender brzmi super. Do rysowania pixel artów Aseprite. Kod możesz pisać w Visual Studio Code, a muzykę tworzyć w Bosca Ceoil. Wystarczy teraz obejrzeć 30-minutowe tutoriale do każdego programu, co wbije Ci ten pierwszy poziom w każdej umiejętności potrzebnej do tworzenia gier. Jeśli dotrwałeś już do tego etapu, to znaczy, że jesteś już gotowy do stworzenia własnej gry. To znaczy, że jesteś w stanie stworzyć produkcję, w którą inni ludzie będą chcieli grać, za którą będą chcieli zapłacić Ci swoje własne, ciężko zarobione pieniądze. Teraz nie możesz się poddać. Musisz zrobić swoją pierwszą grę. Ale jaką? Zasadniczo, piękne w gamedevie jest to, że możesz zrobić po prostu wszystko. Własne GTA 5, Forza Horizon czy Half-Life'a. Potrzebujesz jedynie czasu i umiejętności. Niestety, aktualnie masz tylko czas, więc musisz zejść na ziemię. Zabierz się za prosty projekt, na przykład klona Flappy Birda. Uruchom więc wszystkie swoje narzędzia, a ja przeprowadzę cię przez każdy etap, tak żebyś nie czuł się zakłopotany. Zacznijmy od grafiki. Nawet jeśli nie masz talentu i wiesz, że nie zrobisz nic ładnego, to nie przejmuj się. Wybierz styl, który po prostu najbardziej ci odpowiada. Może bardziej odnajdziesz się w low poly, pixel arcie lub twoja gra będzie najładniejsza, gdy użyjesz samych kształtów zamiast grafik. Eksperymentuj i zobacz, co idzie ci najlepiej. Dodatkowo polecam zastosować metodę działania, którą nazwałem algorytmem ewolucji. Jeśli musisz zrobić przepiękną grafikę storczyka, narysuj 10 kwiatów. Wybierz 5 najlepszych, resztę odrzuć. Teraz spróbuj narysować tę piątkę ponownie, ale lepiej. Tym sposobem znów kończysz z 10 kwiatami. Powtórz teraz poprzednie kroki tyle razy, dopóki nie otrzymasz przepięknego storczyka, który od początku miałeś w swojej wyobraźni. Tą metodą możesz zrobić wszystkie grafiki. Następny etap to dźwięk. I jeśli o niego chodzi, to nagrałem do nich obszerny poradnik, który właśnie wyświetla Ci się na karcie w prawym górnym rogu. Możesz go teraz obejrzeć i wrócić do tego filmu. Dalej, normalnie tworzysz fabułę i świat gry oraz wymyślasz historię jej bohaterów. Co prawda, nie zrobisz tego w naszym Flappy Birdzie, ale jest to bardzo ważna część tworzenia gier i warto, żebyś miał w tym jakieś doświadczenie i wbił w tej umiejętności następny poziom. Możesz na przykład napisać na kartce nowego questa do Wiedźmina w ramach praktyki. Dalej, powinieneś zaprojektować mechaniki do swojej gry i jej poziomy. Mechaniki klonujemy z gotowej gry, która nie ma poziomów, więc te etapy również sobie odpuścimy. Jednak spróbuj je przećwiczyć, tworząc na przykład mapę do Minecrafta. Możesz również uruchomić ciekawie zaprojektowane gry, skupiając się na działaniu i procesie przedstawiania graczom każdej z mechanik. Teraz masz już wszystkie asety, Czyli takie bloki budulcowe gry. Musisz je tylko ze sobą skleić za pomocą twojego silnika i kodu. Ze względu na różne silniki, jakie wybraliście, ciężko mi w tym momencie napisać coś pomocnego. Jednak nie przejmuj się. Zaprojektowałem takie silniki, które mają tysiące tutoriali i kursów w internecie. Więc nawet jeśli nie wiesz, jak coś zrobić, to w 5 minut możesz znaleźć gotowy poradnik na YouTubie rozwiązujący twój problem. Jeśli chodzi o kod, ja zrobiłbym tak. Jeśli wiesz, że programowanie przyda ci się w życiu, śmiało odpal na YouTubie kurs Mirosława Zelenta z C++ i obejrz go w całości w pełnym skupieniu. I zanim zhejtujesz mnie w komentarzu, bo przecież to przestarzały kurs uczący złych praktyk, poczekaj. Naszym celem nie jest nauczenie się C++ 2024, tylko konceptów programowania jak pętle czy funkcje. A to moim zdaniem pan Zelent przedstawia najlepiej na świecie. Potem przeglądaj już poradniki dostosowane do twojego silnika i w spokoju podnoś swój level w programowaniu. Ale jeśli wiesz, że programowanie nie przyda ci się nigdy, nie przejmuj się. W Unrealu korzystaj z blueprintów, w Unity z systemu Bolt, a w Godocie no nie wiem, przepisuj kod 1 do 1 z tutorialu. W końcu byłeś na tyle odważny, żeby uznać programowanie za niewarte nauki, więc teraz radź sobie sam. Dobra, teraz skup się, bo to będzie najważniejsza rada. Nie porzucaj tego projektu. Przeprowadź go od początku do końca. Kończ, co zaczniesz. Tylko w ten sposób wydasz grę. Pracuj dalej. W ten sposób w niedługim czasie powstanie słaba, ale gotowa produkcja, w którą można zagrać od początku do końca. Możesz ją nawet wydać na darmowej platformie itch.io, tak żeby gracze mogli ją testować i udzielić Ci informacji zwrotnej. Nawet nie myślę o Steamie. W czasie pisania skryptu sam jestem na etapie udostępniania mojej gry na Steama, z której w ogóle devlog macie w karcie, i jest to piekło. Cała weryfikacja podatkowa i opłaty zajmują dni lub nawet tygodnie, a i Steam zabierze Ci jakąś część dochodu w ramach ich podatku. Itch to darmowa platforma, która nie będzie chciała od Ciebie nawet grosza, a udostępnienie tam gry podniesie Twoje umiejętności wydawania gier i marketingu, a może nawet przyniesie Ci jakiś mały zysk. Moim zdaniem warto. Teraz druga, mega ważna rada. W tym momencie przejdź przez każdą część swojej gry i ją dopracuj. Popraw efekty dźwiękowe, hitboxy, grafiki, dialogi. Poprawiaj wszystko tak, żeby było absolutnym szczytem twoich umiejętności. Także jak ktoś zobaczy twoją grę, pomyśli, że masz 10 lat doświadczenia, a nie 2 tygodnie. W tym miejscu skup się na swoich słabych stronach. Jeśli źle rysujesz, spraw, aby to były absolutnie najlepsze grafiki, na jakie cię stać. Jeśli nie idzie ci optymalizacja, spraw, żeby twoją grę można było odpalić nawet na najgorszym tosterze. Dla przykładu możesz dodać do swojego Flappy Birda menu, ustawienia, tłumaczenia na różne języki, skiny do ptaków, sklep, mikrotransakcje czy tabelę wyników. Po dodaniu czegokolwiek przeanalizuj jeszcze raz każdą część gry i sprawdź, co możesz ulepszyć lub poprawić. I po prostu to zrób. Weź też pod uwagę opinię innych graczy. Tobie może się wydawać, że gra jest zbyt prosta, bo podczas procesu tworzenia przechodziłeś ją tysiące razy, a obiektywnie może okazać się, że gra jest niemożliwa do przejścia dla zwykłego śmiertelnika. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, To szczerze Ci gratuluję. W krótkim czasie osiągnąłeś średni stopień zaawansowania w wielu umiejętnościach, jak programowanie, grafika komputerowa, tworzenie efektów dźwiękowych, wydawanie gier, marketing czy storytelling. W dodatku masz mega dopracowanego klona Flappy Birda, którym możesz się pochwalić rodzinie i znajomym bez poczucia cringe'u. Może nawet zarobiłeś już jakieś pieniądze ze swojej gry i jesteś w stanie zainwestować w edukację lub lepsze narzędzia. Tak czy siak, teraz jesteś już gotowy na ostatni etap. Stwórz najlepszą grę indie 2024 roku. Tym razem skup się na swoich mocnych stronach. Jeśli najlepiej szło Ci komponowanie muzyki, spraw, by to ona stała się główną mechaniką w Twojej grze. Jeśli storytelling i tworzenie świata fantasy to Twoja pasja, to zrób Wiedźmina 4 i zarabiaj miliony. Ukończenie następnej gry znów podniesie Twoje umiejętności i sprawi, że kolejne będą znacznie lepsze. Jeśli w dodatku dasz z siebie 100% i wielokrotnie poddasz się procesowi polishingu i całego poprawiania, to w krótkim czasie osiągniesz mistrzostwo w swoim zawodzie. Może teraz warto zastanowić się nad game jamami, czyli eventami, podczas których masa twórców robi gry w ograniczonym przedziale czasowym, które są potem oceniane i często otrzymują wysokie nagrody, na przykład pieniężne. A może warto teraz stworzyć jakiś mały trzyosobowy team i próbować swoich sił w większych projektach? Albo spróbować tworzyć gry na konsole lub inne platformy. Tak czy siak, na tym etapie nie powinienem już Ci być potrzebny. Pamiętaj jedynie, że ciągłe powtarzanie i ulepszanie jest kluczem do sukcesu. A i odpal mi tam jakieś grosze, jak już będziesz miliarderem. Zapamiętasz, że to ja praktycznie zaprowadziłem Cię do tego miejsca za rączkę, prawda? A teraz idź już, idź, sio i twórz gry, które zmienią świat. Do widzenia.